Dzisiaj zagramy sobie w gierkę, w której naszym zadaniem jest znalezienie wszystkich brainrotów. No i dzisiaj jestem z moim znajomym i robimy wyścig, kto znajdzie więcej brainrotów. Dawaj, trzy, dwa, jeden, szukamy brainrotów.
Czekaj, no szukamy, ile mamy czasu, no szukamy brainrotów.
No piętnaście minut, piętnaście minut szukamy, ja już mam jednego.
Okej, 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 okej.
Ja już mam jednego, dawaj tutaj.
Jednego.
Drugiego mam. Ty, ale no, no tak to sobie też mogę robić, tak to też mogę sobie robić, co to za problem, nie?
Pięć, sześć. <laughs> Chłopie.
Spokojnie, spokojnie.
Ja już tu jakiegoś parkura walę. Idę od razu brać te brainroty, których ty pewnie sobie nie poradzisz, bo biegać nie potrafisz.
Spokojnie, spokojnie.
O kurde, dobra, udało mi się, <laughs> jestem już u góry.
Ja tu znam tajne miejscówy, idę do pierwszej tajnej miejscówy, a ty tam sobie siedź. Cyk.
Tajne miejsce ci nic nie dadzą, jak mamy tylko piętnaście minut, bo chłopie, tu jest tyle tych brainrotów.
Patrz, patrz, ja, ja już... Ja już jestem w jaskini, tutaj proszę cię bardzo, cappuccina. Brainrot Goda znalazłem.
Perito burrito. No ja też brainrot goda.
Dobra, i tutaj sobie idziemy dalej, cyk, tylko kurczę, to jest jakieś obby dziwne, dobra, to może nie był dobry pomysł, żeby tutaj wchodzić.
Ballerino lolo. <laughs> Ale chłopie od razu.
Tralalelo znalazłem, dobra, tralalelo, secreta mam w ogóle.
A co mnie interesuje, że ty masz sekreta, tu chodzi o to, kto będzie miał więcej, a nie.
Oho, dobra, pierwszy obby. No i dobra, tyle się skończyło z tego obby. Dobra, ale nie będę ci mówił tej miejscówy, nie będę ci mówił, gdzie jest secret.
Ty mi nie mów miejscowy, tylko ty mi powiedz lepiej, ile już masz brainrotów.
dziesięć mam, ty ile masz?
piętnaście.
Aha.
O, jakiś guzik.
Czekaj, czekaj, dobra, to ja sobie pozbieram tutaj komony wszystkie te, bo te komony są w sumie najłatwiejsze do zebrania.
Pyk.
Tutaj rare jakiś, tu jakiś mityk, tutaj jakiś mityk.
Czekaj, to jakieś w ogóle... Gadają w ogóle N P C-ty.
Co ci gadają N P C-ty?
Nie wiem, tu w ogóle można klikać na niektóre i z nimi jest jakaś gadka, oni otwierają jakieś drzwi, ty.
Aha, ile masz już brainrotów?
Mało, bo szesnaście, bo musiałem rozkminić, ty.
No już mam dwadzieścia. Ty, tu jakiś bombinie guzyni ucieka w ogóle, co jest? Dobra, złapałem go. Dobra, ty, tu jak się chowa?
Pyk, siedemnaście.
Cyk, dobra, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
Tu w ogóle jakieś guziki też są poukrywane.
O, tu dwadzieścia, nie, dalej dwadzieścia dwa. Jakiś taki mały był, ale nie wiem, gdzie on jest.
Czekaj, to jest jakiś chłop kukurydza, ale czemu tak trudno wejść na niego?
Ty, to jakaś kaczka taka jest. A gdzie ty w ogóle jesteś?
Na, na jakąś kukurydzę, dobra, w końcu udało mi się wejść. Dlaczego to było tak ciężko?
Ile masz? Ile masz? Ile masz?
Kurde, i nie złapałem. dziewiętnaście, dwadzieścia.
Ja dwadzieścia sześć.
Jak dwadzieścia sześć?
Ty, tu jakaś taka, nie wiem, kaczka biega albo coś innego. Coś dziwnego tak ucieka tak po mapce, ale nie mogę tego złapać.
Tu lata w ogóle, coś po mapie się kręci, ty, o co chodzi?
Dobra, już mam dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, ja mam dwadzieścia trzy.
Ty, ale tu na przykład... A dobra, tu się da wejść. O, tutaj jest.
Chodź tu, jeleń. No, jeleń Bambi mi uciekał.
Gdzie ty w ogóle jesteś teraz? Na środku czy gdzieś u góry?
Teraz za tobą, dosłownie.
Aha, tutaj jesteś.
I, idę na skróty, tak jak ty. Ile już masz brainrocików, co? No, cwaniaczku.
dwadzieścia osiem.
No, ja dwadzieścia dziewięć.
Eee, czekaj, czekaj. Ty, co tutaj jest?
Jak ty przyszedł? A, tu się da przejść.
No, jest, jest dziura. Dobra, tu już mam dwadzieścia dziewięć. Co, co, co?
Ty, co jest?
Co znalazłeś?
Jakiś... W takos jakiegoś kliknąłem, mnie teleportowało w ogóle.
A, dobrze, że powiedziałeś, że kliknąłeś w niego, bo ja nie kliknąłem na przykład.
<laughs> O, <laughs> siema.
<laughs> No, dobra.
Ale jak stąd wyjść? Utknęliśmy.
Nie, no znowu w takosach chyba. Ty, a tu otwierać coś można.
No co ty mówisz?
Ty dawaj, otwieramy. Taco Lucky Block normalnie jest.
Ale co tu otwiera? Za co?
Jak otworzyć ten Taco Lucky Block?
Jak tako lucky block? Ej, dostałem coś! Ale jak stąd wyjść? Ja chcę wyjść stąd. No, czasu nie ma, trzeba uciekać, a nie.
Ty, ale jak otworzyć ty...
O, tu mam Gatatiton Nianito, czy jak on się tam nazywał.
O, kolejny brainrot. I co, i możemy sobie tak otwierać to w nieskończoność?
No, fajnie by było stąd wyjść.
No właśnie, no. Co jest grane?
<laughs> Nie wiem, może dziura gdzieś jest. Może tutaj trzeba kliknąć.
No, może okna gdzieś nie ma, albo coś w tym stylu.
Ty czekaj, czekaj, a z... dobra, ja wiem, jak to zrobię. A na razie.
O ty cwaniaku. Pytanie, ile bierzemy brainrotów? Dobra, wszystkie są, wszystkie są.
Tyle samo, tyle samo.
Dobra, <laughs> dobra, od razu trzeba było tak robić. Tyle samo, to znaczy ile?
Tu zebrałem. O, trzydzieści pięć, cztery.
Ja trzydzieści sześć? Dobra, jest close, jest close, jest close.
Teraz mam trzydzieści pięć. Teraz tutaj.
Ej, tu się jakiś shop jeszcze chowa. Dawaj mi tego shopa.
Dobra, walka, walka, trzydzieści sześć mam. Tutaj w ogóle jaka kilkupiętrowa baza jest. Brainrota takiej nie ma nawet.
No...
Ja tu w ogóle, jak tu się dostać? To jest zablokowana.
No właśnie, no jak to się dostać? Tu jakiś w ogóle jeden brainrot to chłopie lata po całej mapie się kręci. O co chodzi?
Tego sobie wezmę.
A jeden w ścianie ukryty. <laughs> Przypadkiem go zdobyłem.
Tutaj jeszcze tego. Nie no, tutaj jakoś gdzieś się pewnie wchodzi, albo tu jest zamknięte. A dobra, bo to się co pięć minut otwiera w ogóle.
Ty, jeden to lata w ogóle. Jak ja mam go zdo... Aha.
Który?
No nie, nieważne, już go zdobyłem.
Który latający?
Nie wiem, <laughs> jakiś jeden latający był. Ty czekaj, tu Lucky Block jakieś się otwiera.
Po tym niewidzialnym wejdę. Cyk.
Lucky Block jest na cooldownie. Ej, chłop ma w ogóle twoją fryzurę, <laughs> ma twoją fryzurę i skina D P D.
Tutaj.
<laughs> Jakiś pracownik, chłopie, kuriera mamy na serwie.
Tutaj mam kolejnego Titi Sahura.
Titi Sahura, ja ci dam Titi Sahura. Ty, ale ja już mam wrażenie, że wszystkie zebrałem, a mam czterdzieści dziewięć dopiero.
Ty. Jak masz czterdzieści dziewięć? Ja mam czterdzieści trzy.
Nie no, matematykę! <laughs> Czemu ja mi taką, że matematykę robić? sześć razy siedem, czterdzieści dwa. A, dobra, łatwe.
Gdzie ty masz matematykę?
No jest jakiś chłop, tu musisz z nim zagadać i matematykę tam masz.
Aha, jeszcze w ogóle jakiś brazylijski jest.
No ciekawe, czy sobie poradzisz, ciekawe, czy sobie poradzisz.
No pewnie nie. Ty, ale ja, ja tam nie, na razie tam nie idę.
<laughs>
Na końcu może tam pójdę filmu. <laughs>
Mówisz, że masz, masz alergię na matematykę.
Tak, tak.
Kurde, to jest jakiś parkour.
No.
Na pewno będę miał... Uh, nie!
Ja też próbuję park-, ja też próbuję par-, co zrobiłeś?
Nie! Przy samym końcu, no już widziałem go.
Ja też tutaj próbuję parkour ro-, robić, ale nie jest to łatwe.
Dobra, Lucky Blocka otwieram. Dawaj mi go.
Kurde no.
<laughs> O, jakiś krab. No nie, no widziałeś go?
No właśnie był. Był, widziałem, był.
Nie krab, tylko jak jest cockroach, <laughs> jak jest po polsku.
Karaluch, karaluch tam był.
O, karaluch, karaluch, właśnie, no. Uuu, dobra, ja idę na górę, idę na górę, ale nie powiem ci, jak tam wejść.
Gdzie na górę?
No na górę.
A tam, tam cię widzę.
Tu jakieś parkery są, parkery są, hopie. Ja jestem dobry w parkury, chyba.
Gdzie, gdzie ty polazłeś?
Kolejny Lucky Block.
A tutaj!
Ja tu parkura robię i u góry jestem.
Dobra, to jakiegoś znalazłem.
Ile już masz, cwaniaczku, no?
czterdzieści sześć, siedem.
Nie! Ja mam pięćdziesiąt pięć, ale wypadłem za mapę.
No widziałem właśnie. Ale dobra, ja sobie tutaj pozbieram.
O!
Tutaj jest jakiś jeden gościu ze znakiem zapytania.
Otwieramy Lucky Blocka.
No i co on mi da?
Dostałem coś, co już miałem. O, tu jeszcze nie zebrałem. Dobra, w tych bazach jeszcze są.
O, dał mi... Dobra, dobra, ja mam szympanzini secreta. Tutaj jeszcze mam kolejnego.
Ja jakiegoś wariata awokado znalazłem. Ty, ja zaraz sześćdziesiąt będę miał. Ej, tu są jakieś trapy prosto.
Czekaj, czekaj.
No nie, no mówię, że trapy porozstawiane i wbiegłem w to.
Dobra, La Grande. Aha! Dobra, ty, ja, ja miałem go, ja miałem gościa, miałem coś do zebrania.
O. <laughs> Fajnie.
I mnie gościu uwalił.
No nie, no jestem znowu w jakiejś klatce, muszę się zabić. Jest jeden ukryty, ale nie powiem ci, gdzie jest, bo jest ukryty. Czekaj, tego już mam, tego już mam. O, tego nie mam. Ale powiem ci, że jest coraz trudniej, nie? Ja mam sześćdziesiąt jak na razie. Dobra, czekaj, ile ty już masz brainrotów? pięćdziesiąt jeden.
Ty sześćdziesiąt trzy.
Dobra, dwanaście brainrotów więcej niż ty.
Dobra, dobra, ja, ja siedzę tutaj na środku, na dywanie teraz.
Ale borowik.
No, będziesz siedział na dywanie, ty lepiej lataj wokół i zbieraj, a nie.
No ja tutaj, ja tutaj na dywanie.
Oni tu wszędzie są. Wszędzie są te brainroty.
Ja tutaj na dywanie. Dopóki nie, dopóki cię nie dogonię, to siedzę na dywanie. Ty, ale w ogóle...
No to jak no?
Mi ten...
<laughs> Tylko żebyś nie latał tym dywanem, bo widziałem, że jest opcja kupić za robuxy.
No, pomyślę nad tym. Ty, ale w ogóle mi się już brainroty nie respią na tym dywanie. Tylko respią mi się te, których nie mam tak naprawdę.
No bo... No tak, bo przecież włączyłeś sobie w opcjach to, żeby ci się pojawiały tylko brainroty, których nie masz. Ja mam to samo. Ja w ogóle nic nie widzę.
Dobra, dobra, idę szukać. Ty, ale ja mam pięćdziesiąt cztery brainroty, tu sto czterdzieści, znaczy dwieście czterdzieści trzeba znaleźć. Jak ja mam to zrobić?
No... No właśnie. Ja nie wiem, mi się wydaje, że to będzie problem do stówki dobić w piętnaście minut.
No.
Zwłaszcza, że wiele nie zostało.
Dobra, dobra, dawaj tu. Nie wiem, wydaje mi się, że gdzieś jeszcze u góry jest bardzo dużo tych brainrotów.
O! O, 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 o. Ja znalazłem właśnie jednego. Tylko że spadłem i znowu muszę.
Ty, ale tutaj w ogóle jakaś miejscowa jest dziwna. O, ja ci powiem, że też mam miejscówę tutaj dobrą. Tu mam jednego. Tutaj widzę kilka.
No co?
Tylko no nie no, czemu te brainroty wszystkie dobre są za obbi? Ja jestem tragiczny w obbi.
<laughs> Tam w ogóle w jednym jest jakaś minigierka i mnie zabiło od razu, nawet nie wiem, co miałem zrobić.
Tutaj jest Frito Burrito. Dobra, idę sobie po Frito Burrito. Pewnie, nie, no właśnie, nie przejdę tam, tak myślałem.
Okej. <laughs>
Ale nie dlatego, że nie trafiłem w obbi, tylko dlatego, że po prostu jakby skoczyłem dobrze na to, ale nie, musiałem chyba przycisk kliknąć, żeby to się, żeby to zadziałało.
Ale masz fatfingera. O, jeszcze jakaś lodówka, hopie, jak ci idzie, jak ci idzie?
No, no. Tutaj cyk.
Ja już mam siedemdziesiąt jeden.
Ty no, ja mam pięćdziesiąt sześć. Jak ty, gdzie ty te brainrot zbierasz?
Mm. Wiesz, no. Lata doświadczenia, no, co mam ci powiedzieć, no. O, jest!
No, no właśnie widzę, widzę właśnie.
Jest! Jest, jeszcze tego mi się udało. Już tą bazę mam w stu procentach zrobioną. siedemdziesiąt dwa brainrociki, no co mam ci powiedzieć?
Dobra. Ty no, ja mam pięćdziesiąt sześć cały czas. Przegrywam, przegram to, przegram ten challenge.
<laughs> Czekaj, tu są jeszcze dwa, tu są jeszcze dwa. Mi się wydaje, że już z dołu to zaraz wszystkie będę miał.
Dobra, dobra, muszę, muszę zacząć zbierać. O, to, dobra, tutaj, tutaj, tutaj jeden burbaloni, daj mi go. No, burbaloni mi się nie chce zebrać, co jest?
<laughs> Jaki burbaloni, co to jest, chłopie? Wiem, że ty jesteś zawodowcem brainroty, ale...
No, to jest burbaloni luli loli, no, no tak.
<laughs>
Z tym top, topką w brainrotach. Wszystkie, wszystkie brainroty znam na pamięć.
No ta wieża mnie denerwuje. I ona otwarta będzie za cztery minuty. Ty, to tam jest jakiś jeden brainrot, którego chyba trzeba będzie od razu atakować.
Czekaj, czekaj, ja też tutaj idę.
O! Ty, tu dwóch friendów potrzeba. Gdzie ty jesteś? Idziesz tu? To dawaj, dawaj, bo tu dwie osoby są potrzebne.
Gdzie ty jesteś?
To akurat sobie zdobędziemy to.
Oho, no dobra, dobra. I co? A, i tu można sobie przejść. Uuu, Los Brosy.
No i pyk.
Kurde, no tylko będziemy tyle samo zbierać.
Tu u góry masz, ale wejść na tego to jest tragedia.
Się nie dogonię.
O, tu jakiś guzik jest.
O, tak ja ci tu nie będę mówić.
Naciskaj go, naciskaj go, bo trzy guziki. Ja już miałem tamtego, <laughs> już miałem tamtego, co mi nie będziesz mówić, <laughs> cwaniaczku.
Co? No mówię, że nie będę ci mówić, żebyś nie dozbierał.
No, mówić nie musisz.
No.
O, nie.
O, bo to samo zrobiłem, no i się śmiałeś ze mnie, to samo zrobiłem, to samo zrobiłem, się śmiałeś.
Nie. Kurde, i teraz znowu muszę lecieć naokoło i na górę. Nie, szympanzini.
Ty, ale jak to, jak to działa, że to się...
Nie uciekaj. Nie, no nie dogonię go.
Trzeba kliknąć cztery przyciski, żeby ukończyć ten parkour. Gdzie mam cztery przyciski kliknąć?
Tak, no.
Jest jeden?
Nie wiem, ja chyba dwa albo trzy nacisnąłem już, ale nie jestem pewien.
Aha, bo to po całej mapce są chyba porozrzucane te przyciski w takim razie.
Tak, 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 tak. Wszędzie tutaj u góry chyba.
O, ty, tu jakieś dzieci są. Muszę im pomóc.
<laughs> Musisz pomóc dzieciom.
Co się stało? Aha!
Dawaj, podbiegaj.
No dobra, i zdały mi takie obby jakieś mega trudne do przejścia. Na pewno sobie poradzę.
No, to akurat odpowiedniej osobie dało obbi do przejścia.
No nie, nie poradzę sobie. Ale ty, dobra, mam drugą szansę. No dobra, tutaj też nie. Dobra, do trzech razy sztuka. Tutaj musi być git. No i dobra, to jest git.
Uuu.
A co ja tu znalazłem?
No i nie!
<laughs>
Dalej nie jest git, dobra, tutaj teraz. O dobra, udało się.
Dobra, ja jakiegoś admin Lucky Blocka znalazłem, ty. Otwieraj to.
O, tu brainrot ci tam wyleci z tego.
No i pyk.
Jaki ci wyleciał?
Los Bambinitos, Los Bambinitos.
Dobra, tutaj cyk, cyk, cyk. O, no nie, no wiedziałem, że nie przejdę tego. Druga próba. No i dobra, obby się skończyło.
O!
Muszę od nowa chyba.
No co ty mówisz, że to jest ukryte?
Co jest ukryte?
Co? Dobra, dobra, podpowiem ci, bo to jest tak O P, że aż nie wiem, gdzie ty jesteś?
Yy, na dole, na dywanie.
Tutaj, tu, tu w prawo, tu w prawo, patrz to, patrz to, patrz to. Tutaj idziesz? Widzisz mnie? Nie widzisz mnie.
No, no widzę.
<laughs> Nie widzisz mnie.
Aha! Dobra, ty.
Tu masz admin bloka.
Ganganzali Trollala.
<laughs> No właśnie. O nie!
A tu Krabo Limonitare.
<laughs> Dobra, już mam osiemdziesiąt, coś mi się wydaje, że chłopie nie masz podjazdu.
O, ty, tu jest kolejna obby. Dobra, dobra, spokojnie dogonię.
Ty jakiś Rhino Kopara, co to jest?
U, Los Orcalitos. Tu jeszcze na dole jakiś jest jeden.
No jeszcze kolejny obby tam jest jakoś w lewo w ogóle.
Okej. O, no nie, na dole był jeszcze jeden, ale nie trafiłem w niego. Dobra, nie wiem, na dywanie muszę laka sobie kupić, żeby cię dogonić.
Czekaj, źle poszedłem. <laughs> Nie ma cheatowania.
Tu jest w ogóle jeszcze coś. Tego nie widziałem. Ale proste, ty, muszę napisać na czacie, jaki to brainrot jest.
Okej, tu jakieś fajne.
No to tego ty, by... patrz, chodź tutaj.
<laughs> No tego to akurat nigdy nie będę miał chyba.
Chociaż nie, no, no, no dobra, tego to by zgadł, tego to chyba każdy zna. Patrz, chodź, chodź na dywan.
No, no, no nie jestem pewien.
No tutaj musisz napisać, jaki to jest brainrot. Napisz, jaki to jest brainrot.
No to jak każdy go zna, no ja nie wiem, co to jest.
No, no jak nie wiesz, jaki to jest brainrot?
<laughs> Chłopie.
Najpopularniejszy brainrot.
Niech mi podpowie ktoś coś. Ja to tylko tego Tung Tunga kojarzę, chłopie, nic więcej. Nie, no znowu drugi raz.
No jest. Mamy brainrot Goda.
O, no i fajnie, że wpisałeś, właśnie otworzyłeś mi. Aha, i mi się zamknęło centralnie.
Dobra, piętnaście minut minęło, ja mam sześćdziesiąt trzy brainroty, Grubi ma osiemdziesiąt pięć, no niestety tym razem wygrał.
Chłopie, zwycięzca jest tylko jeden.
I może w następnym filmie uda mi się wygrać.